Dzisiaj będzie śmiertelnie poważnie. Właśnie się okazało, że polscy żołnierze, chłopaki takie jak ja czy wy, którzy bronili polskiej granicy z narażeniem życia przed atakiem migrantów i oddali strzały ostrzegawcze w powietrze, jak ci atakowali granicę, ekipa Tuska i Bodnara zapakowała ich za te strzały w kajdanki, wywiozła i postawiła zarzuty. Za naszą wschodnią granicą toczy się regularna wojna. Ona może kiedyś przenieść się na terytorium Polski. Chciałbym, żeby tak się nie stało. I wtedy jest pytanie, kto będzie w takim razie nas bronił, skoro polscy funkcjonariusze są w taki sposób upokarzani? I to nie jest, proszę Państwa, pierwszy raz. Dlatego, że za czasu naszych rządów, przypomnijmy, że posłowie Platformy, ich celebryci, ich ludzie jeździli tam na granicę. I ludzi, którzy bronili tej granicy, upokarzali, kazali im natychmiast ściągać maski, biegali tam z pizzami i z siatkami, a w Parlamencie Europejskim organizowali na nich nagonkę. Hołownia, na przykład Róża Thun, organizowała wystawę w Parlamencie Europejskim, aby Europa się dowiedziała, jakie zbrodnie popełniają nasi funkcjonariusze. Jej koledzy z Platformy Obywatelskiej przegłosowywali rezolucje wzywające do sankcji na Polskę, również ze względu na to, w jaki sposób rzekomo funkcjonariusze polskiego państwa bronią naszych granic. Co więcej, oni finansowali warszawski ratusz i Urząd Marszałkowski, gdzie rządzi Platforma i PSL, film Agnieszki Holland, który pokazywał na całym świecie, jakimi to Polacy są zbrodniarzami i na polskiej granicy znęcają się nad kobietami w ciąży. Historia kompletnie wymyślona. W tym filmie zagrał obecny kandydat Platformy Obywatelskiej do Parlamentu Europejskiego. Więc proszę Państwa, zastanówcie się, czy na pewno chcecie głosować na Tuska, Hołownię i całą tą bandę, która tak traktuje polskich funkcjonariuszy? I potem będziemy się dziwili, że nie ma kto Polski bronić? I możemy zmarnować dorobek pokoleń? Myślicie, że jak Putin na to patrzy, jak my traktujemy swoich własnych żołnierzy, to tego bardziej zachęca, żeby nas w przyszłości może zaatakować? Czy zniechęca? Bo mi się wydaje, że jeżeli już, to raczej zachęca. Widząc słabość polskiego państwa i to, jak traktuje się naszych obrońców. Więc ty bądź mądrzejszy i daj Tuskowi czerwoną kartkę w niedzielę i całej jego ekipie. Bo jeżeli nie, to potem się nie dziw, że skończy się tak jak z paktem migracyjnym. Tusk co ci obiecywał? Obiecywał ci, że unieważnia referendum, nie trzeba głosować przeciwko paktowi migracyjnemu, bo on ma układy w Europie i on to załatwi. Oddałeś kartkę w referendum. I co załatwił? Pakt migracyjny wchodzi w życie.
Za chwilę będzie to ogromne zagrożenie dla ciebie, twoich dzieci, naszych kobiet. Oszukał cię tak jak w każdej innej sprawie. I tak jak oszukuje teraz, kiedy mówi, że broni granicy, a jednocześnie stawiają zarzuty polskim chłopakom, którzy dzisiaj potrzebują naszej pomocy i naszego wsparcia. Więc podaj ten film dalej, aby jak najwięcej ludzi dowiedziało się o tym potwornym skandalu.